Dywersja na torach. Cudem nie doszło do tragedii. A jak do tematu podchodzi koalicja trzynastego grudnia? Szef M S W I A Marcin Kierwiński na jedno z kluczowych pytań, ile pociągów przejechało po uszkodzonych torach, odpowiada na antenie T V P w nieustannej likwidacji. Nie wiem. Na portalu w polityce kropka p l głos opozycji. Totalna indolencja, komentował Marcin Horała, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Głos zabrał także w poranku Budzimy się telewizji w Polsce dwadzieścia cztery.
Totalna indolencja wszystkich instytucji państwowych powołanych do dbania o bezpieczeństwo. Oczywiście to nie jest wina jakichś tam szeregowych policjantów, bo to nie oni podejmują decyzję w tej sprawie. Tutaj jest jakieś takie zupełne, no przyjechali policjanci, ale było ciemno, nie było widać, to sobie pojechali. Żart, ale to taki śmiech przed, przez łzy, że po prostu no, Polska jest niebywale odporna na wojnę hybrydową, bo chcą nam zakłócić transport, wysadzą szyny, a pociągi tam dalej jeżdżą i prawda, i nie ma, nie ma, no parę centymetrów, no, no tylko niestety parę centymetrów więcej by tej szyny tam brakło i by była katastrofa i by zginęli ludzie.
To dobrze, że mamy tak dobrze zorganizowaną komunikację. Tak.
No i to jest ten smutny wątek.
Reforma dwadzieścia sześć i kompas jutra, czyli nauka na nowych zasadach. Od września przyszłego roku ma obowiązywać nowa podstawa programowa w przedszkolu i w klasach jeden cztery, rok później w liceach. Projekty zmian Ministerstwa Edukacji Narodowej skierowało do konsultacji publicznych, które potrwają do osiemnastego grudnia. Czy po fiasku edukacji zdrowotnej możemy się spodziewać czegoś dobrego? A może to tylko fasada pod rewolucję światopoglądową, która trwa chociażby w świecie sztuki? Lokalne media rozpisują się o skandalu na Bielskiej Jesieni dwa tysiące dwadzieścia pięć. Grand Prix konkursu malarskiego dla Małgorzaty Mycek i trzydzieści tysięcy złotych za queerową przestrzeń oporu. Eksperci mówią wprost, to żart. Czy prestiżowy konkurs zamienił się w manifest środowiskowy osób L G B T? To skręcanie w lewo widać gołym okiem i metody, po które sięga ta władza. Wobec byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro zarządzono zabezpieczenie majątkowe, obciążono hipoteką przymusową jego nieruchomości i zajęto środki na kontach bankowych.
W tej sprawie nie postawiono zarzutów, a już zabezpiecza się majątek. No proszę zobaczyć, przecież to jest po prostu, to może dotyczyć za chwilę każdego Polaka, który nie będzie Tuskowi czy Giertychowi pasował do mebli, jak to popularnie mówię. To jest groźne. To jest rzeczywiście coś, co tylko i wyłącznie charakteryzuje już kraje, gdzie mamy władzę przemocową i gdzie mamy już zapędy totalnie dyktatorskie.
To jest program Na linii ognia. Marzena Kawa. Zaczynamy.
A już teraz na antenie telewizji w Polsce dwadzieścia cztery komentarz do tego, tego ostatniego tematu. Mariusz Gosek, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktor, kłaniam się państwu.
Prokuratura zdecydowała o zabezpieczeniu majątku Zbigniewa Ziobry, obejmując jego nieruchomości, konto, hipoteką oraz blokadą środków związanych ze śledztwem dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości. Na jakiej podstawie dokonano takich czynności? Czy są jakieś podstawy prawne do tego, żeby to uczynić?
No na żadnej, dlatego że sami e, wystąpili o tymczasowe aresztowanie, czyli ten najsurowszy środek zapobiegawczy w postępowaniu przygotowawczym. E, Niby się śpieszyli, ja to widziałem też w dniu, kiedy odbywało się głosowanie, dziesiątki funkcjonariuszy Straży Marszałkowskiej, e, szereg przygotowań też przed tym posiedzeniem, gdzie było głosowanie, w zasadzie dwadzieścia siedem tych głosowań do każdego zarzutu, do zatrzymania i do aresztowania pana ministra Zbigniewa Ziobro. I otóż okazało się, że dwudziestego drugiego grudnia dopiero sąd pochyli się i wyda postanowienie w tej sprawie, a w międzyczasie, zanim sąd się zatem zapozna, z, przepraszam, z materiałem dowodowym zapoznał, to co? To prokuratorzy wchodzą na majątek ministra Zbigniewa Ziobry, zabezpieczają mu konta bankowe, pozbawiają go de facto środków do życia. I to pozbawiają środków do życia osobę ciężko chorą onkologicznie. Ja chciałbym zwrócić uwagę, panie Żurek, pozbawia pan środków do życia ciężko chorą osobę onkologicznie. I naprawdę, jeżeli pan tutaj chce stworzyć Białoruś, to jest pan na najlepszej drodze, bo tego typu e, działania nie odbywają się w żadnym demokratycznym państwie prawnym.
Panie pośle, zobaczmy, jak minister sprawiedliwości, były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro odniósł się do tej sprawy.
Tusk bez wymaganej ustawą pisemnej zgody prezydenta odsunął legalnego prokuratora krajowego. Prokuratura kierowana przez uzurpatora służy dziś do walki z przeciwnikami koalicji trzynastego grudnia. Zabezpieczenie mojego majątku to kolejny akt zemsty za śledztwa ujawniające wielką korupcję ludzi Tuska, Nowaka, Giertycha, Grodzkiego, Gawłowskiego, Karpińskiego oraz sprawy dotyczące jego samego. Te postępowania są zamiatane pod dywan. Decyzja wobec mnie jest bezprawna i nie robi na mnie wrażenia. Jestem niewinny. Martwić powinni się ci, którzy w otoczeniu Tuska kradli na potęgę. Wrócimy, dokończymy te sprawy i państwo odbierze im nielegalnie zdobyty majątek. Zaangażowani w polityczne prześladowania poniosą konsekwencje.
Czy to zabezpieczenie majątku, to co się wydarzyło w ostatniej dobie, to taki, mm, taka próba zastraszenia pana zdaniem?
To jest w ogóle czynność bezprawna, bo ten grzech pierworodny, którym skażona jest prokuratura, czyli fakt, że prokurator krajowy Dariusz Korneluk nie ma wymaganej ustawą, przed chwilą był pan prezydent Andrzej Duda, tej opinii nie wydał w stosunku do pana Dariusza Korneluka. Również pan e, Karol Nawrocki, pan prezydent e, tej opinii nie wydał, a zatem pan prezydent Dariusz Korneluk no jest uzurpatorem. No w świetle ustawy, gdy zerkniemy literalnie, jest uzurpatorem, zajmuje tam miejsce. I ja powiem więcej tym prokuratorom. To oni, jeżeli już, to oni przyjęli korzyść osobistą w postaci funkcji od osoby, która nie jest prokuratorem krajowym i w ślad do tego w mojej ocenie korzyść majątkową, czyli wyższe uposażenie. I potem co? Dopaść PiS. Tam w tej grupie są prokuratorzy, którzy, jak na przykład, ja to ujawnię tutaj po raz pierwszy, którzy dokonali, to jest ten sam prokurator, pan Andrzej, nazwiska nie będę podawał, bo podejmujemy też działania procesowe, który uczestniczył w tym trałowym przeszukaniu w mieszkaniu, w domu pana ministra Zbigniewa Ziobro i później uczestniczył w próbie, na szczęście nieudanej, sąd tutaj wiedział, że już tak daleko nie da się iść, w próbie aresztowania osoby chronionej immunitetem międzynarodowym, czyli pana ministra Marcina Romanowskiego. Ale pan minister Zbigniew Ziobro wprost wskazał, czego dotyczy sprawa Funduszu Sprawiedliwości. My przekazywaliśmy na karetki, na e, szpitale, na sprzęt dla O S P, a zespół śledczy numer dwa, pani redaktor, w czasach naszych rządów zajmował się walką z mafiami V A T. Oni w zespole numer dwa zajęli się ściganiem Prawa i Sprawiedliwości i polityków opozycji.
Panie pośle,
My nie dawaliśmy jachtów, my nie przekazywaliśmy środków publicznych jeszcze z pożyczki, tak jak oni z K P O, na jakieś kluby dla swingersów, na jakieś frędzle, techno na, na balkonie. My na takie rzeczy nie dawaliśmy. My przekazywaliśmy środki na bezpieczeństwo Polek i Polaków w sytuacji, gdy oni, jak pan Joński, Szczerba, biegali z pizzą po granicy. No tym się od nich różniliśmy.
a co się wydarzy dwudziestego drugiego grudnia? Czego się spodziewa pan minister Ziobro?
Na pewno niesprawiedliwości. Pan minister Zbigniew Ziobro, i mówię to jednoznacznie, wróci tutaj do Polski tylko w sytuacji, gdy zostanie przywrócona praworządność. Krótko mówiąc, panie ministrze Żurek, wróci praworządność, wróci pan minister Zbigniew Ziobro. Te podstawowe znamiona, które zostały przekroczone i które trzeba przywrócić w ramach tej praworządności, to są te podstawy takie jak przywrócenie losowego przydziału sędziów do e, sprawy, e, prokurator legalny i to, co też się wydarzyło i było niezgodne z prawem, czyli bezprawne skrócenie kadencji kierownictwu sądów, między innymi Sądu Okręgowego w Warszawie, Sądu Apelacyjnego. W tej rzeczywistości prawnej, to o czym podkreśla pan minister Zbigniew Ziobro, nie ma on absolutnie szans na sprawiedliwy wyrok. O tym mówił też pan profesor Piotrowski. No przecież to nie jest osoba, która sprzyja Prawu i Sprawiedliwości. On powiedział, a jakież on ma szanse na uczciwy proces? Jakież on ma szanse? Jeżeli dzisiaj, pani redaktor, ja może wskażę naszym szanownym widzom, że posiedzenie aresztowe odbywa się w ten sposób, że tego dwudziestego drugiego grudnia będzie sędzia dyżurujący. Oni już wiedzą, kim będzie ten sędzia dyżurujący i pan minister Zbigniew Ziobro zostanie doprowadzony przez tego sędziego dyżurującego.
No tak.
Czy uważa pani, że po tych wpadkach, bo tak je trzeba nazwać dla nich, z Dariuszem Mateckim, gdzie sąd okręgowy zmiótł w pył ten środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania, mało tego, te wolnościowe nawet zdjął z pana Dariusza Mateckiego, część wolnościowych z pana Michała Wosia. Przecież ta prokuratura w sądach teraz ponosi porażkę za porażką. Tylko o tym już mainstreamowe media, media kartelu e, trzeciej R P, bo tak trzeba o nich mówić.
Nie, bo tylko słychać hasła, że ścigamy, nie wraca, boi się, jak jest niewinny, niech wróci.
No właśnie. I chodzi im tylko... I im chodzi, pani redaktor, już tak kończąc, o taki obrazek. Kajdany na rękach Zbigniewa Ziobro, najlepiej zespolone, po to, żebyśmy podczas świąt Bożego Narodzenia rozmawiali nie o służbie zdrowia, nie o zapaści w tej służbie zdrowia, nie o drożyźnie, nie o wielkich problemach, gigantycznych zwolnieniach w polskiej gospodarce, tylko te obrazki w T V N-ach i tych innych telewizjach, wiadomo jakich, żeby leciały z tym Zbigniewem Ziobro, który jest zakuty w kajdany, żeby ci silni razem wreszcie mieli ten obrazek człowieka, który za całe życie ścigał mafię, grupy przestępcze e, zorganizowane, ścigał mafie lekowe, mafie V A T, mafie paliwowe, mafie dopalaczowe. Człowieka, na którego wydany był kilka razy wyrok śmierci. Ten wyrok miał być wykonany, została już przelana kwota temu przyszłemu, niedoszłemu na szczęście mordercy i to się nie dokonało. I dzisiaj ta osoba ma stanąć pod zarzutami, bo przekazywał środki, nie wiem, na tomograf w szpitalu. No to jest państwo Donalda Tuska.
Panie pośle, widzimy, jak działa, raczej nie działa wymiar sprawiedliwości. Widzimy, jak funkcjonuje to państwo, odkąd drugą osobą w państwie, czyli marszałkiem Sejmu, został pan Włodzimierz Czarzasty. Ale posłuchajmy najpierw tej takiej oceny, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo, to w szerszym tego słowa znaczeniu, premiera Donalda Tuska, który ostrzegł, że działania dywersyjne inspirowane i organizowane przez służby Kremla osiągnęły poziom, który jak można określić państwowym terroryzmem. Premier zaznaczył, że ostatnie wydarzenia jasno pokazują kolejny etap wojny hybrydowej, która jest wymierzona w destabilizację Polski. Posłuchajmy.
Rosja realizuje kolejny etap wojny hybrydowej, którego celem jest destabilizacja naszego państwa.
I muszę to dzisiaj jeszcze raz głośno i wyraźnie powiedzieć, bo nie wszyscy moim zdaniem, nawet dzisiaj to było słychać, zrozumieli powagę sytuacji i wyzwania, przed jakim stanęliśmy. Albo nie zrozumieli, albo nie chcieli zrozumieć. Akcje dywersyjne od wielu miesięcy inspirowane i wprost organizowane przez służby Kremla przekroczyły ostatnio pewną krytyczną granicę. I dziś można już mówić wręcz o państwowym terroryzmie.
Służby państwa nie wykryły wcześniej tych aktów dywersji i tych zamierzeń, które pojawiły się na terenie naszego kraju, bo były zapewne zajęte zupełnie czymś innym, czyli ściganiem opozycji. Ale patrząc na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o państwo i o właśnie te, te akty, to nie ma pan wrażenia, że przez trzy dni byliśmy pozostawieni sami sobie? Czy jednak były działania tylko niewidoczne, powolne, skrupulatne? Chociaż zapytany przez dziennikarkę minister Kierwiński na pytanie, ile pociągów przejechało po tej wyrwie, powiedział, że nie wie. O czym to świadczy, panie pośle?
Panie redaktor, ileż my prosiliśmy, my, czyli zasiadający w komisjach śledczych do spraw Pegasusa, w komisjach śledczych do spraw badania służb specjalnych, nadzorowania, ile mówiliśmy o tym, że to będą działania szkodliwe, nie róbcie igrzysk na kontroli, na technice operacyjnej, ale oni się zdecydowali, bo Tusk nie nauczony niczego, albo i nauczony, może to była celowa robota w przyszłości, trzeba będzie wyjaśnić, czy naprawdę jedyną intencją było spowodowanie politycznych igrzysk, bo kontrola operacyjna i funkcjonariusze służb dzisiaj dziesięć razy zastanawiają się, jak mają skierować jakikolwiek wniosek do sądu, żeby później przez, przed jakiś tam przedstawicieli Trele, Zembaczyńskiego czy panią Srokę nie trafić. No, koincydencja zdarzeń była jasna. Tusk jakby się obudził teraz, dwa tysiące ósmy rok, Tbilisi, te słynne słowa świętej pamięci pana prezydenta, dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później może i czas na mój kraj, na Polskę. Wtedy została ostrzelana limuzyna z panem prezydentem. To był pierwszy realny zamach i próba zabicia naszego y, y, prezydenta.
Powinniśmy być gotowi.
Przecież co powiedział Komorowski? Komorowski powiedział, jaki prezydent, taki zamach. dwa tysiące dziewiąty rok. Ten obrazek państwo też go pokazujecie. Oglądam często na państwa antenie, jak zerka Angela Merkel, mm, zerka Putin i Tusk. I wtedy on nie wybaczył tego wystąpienia już panu profesorowi Kaczyńskiemu, a później był rok dwa tysiące dziesiąty. I to nic nie nauczyło Tuska. I w dwa tysiące czternastym pomimo embarga Niemcy i dziewięć krajów członkowskich Unii Europejskiej sprzedawali na lewo broń Putinowi. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku biegali i przeszkadzali funkcjonariuszom służb specjalnych w przeciwdziałaniu operacji Śluza białoruskiego specnazu na granicy, a tutaj w Polsce toczyli dyskusję nad systemem techniki operacyjnej, którym wychwytywani byli szpiedzy, między innymi, to mogę ujawnić, bo o tym się mówi i e, o tym mówili też przedstawiciele służb. Z, e, złapani zostali e, ludzie, którzy, szpiedzy, którzy próbowali właśnie dokonać takiej akcji dywersji jak wysadzenie pociągu. I oni z, e, czterdzieści rezolucji blisko skierowali do Parlamentu Europejskiego, a później mówią, przecież wam w dwa tysiące dwudziestym drugim zabrali dostęp do systemu techniki operacyjnej o handlowej nazwie Pegasus. No zabrali, bo cały czas szkalowali państwo, którego byli przedstawicielami. Tak to wyglądało. To było też na rękę Niemcom. Angela Merkel szła pod rękę z, z Donaldem Tuskiem i Donald Tusk realizował tą politykę. I nagle człowiek, który jeszcze w kampanii mówił, że to są biedni ludzie, trzeba ich wpuścić. Człowiek, którego cała partia polityczna była przeciwko zaporze na granicy. Ten człowiek dzisiaj mówi, nie atakujcie służb. Przepraszam, których służb? Tych w czapkach Aurory, którzy zostali powołani, tych, którzy w kadynach pili wódkę razem z ruskimi e, ludźmi z F S B. To są ci ludzie. Ja nie atakuję i nigdy tego nie zrobiłem, ani moje środowisko polityczne, broń mnie, Panie Boże, przed takimi zachowaniami. Ja atakuję nadzór polityczny nad służbami, bo tam, po tych torach, i o tym dzisiaj mówił pan minister Horała, czy to wczorajsza pięć, pan minister Horała wypowiada się dużo w tym temacie, ma ogromną wiedzę. Przyjechało kilka pociągów. Tam nie doszło do dramatu tylko dlatego, że ten trzeci ładunek nie wybuchł w pełnej mocy. Pierwszy wybuch, drugi wybuch w pełnej mocy, ten trzeci w sposób ograniczony. Doszłoby do tragedii. I z tego dzisiaj Donald Tusk się powinien tłumaczyć, a nie mówić do nas, że my nie mamy prawa informować społeczeństwa. To jest naszym obowiązkiem, tak jak i, przepraszam, że to powiem, ale obowiązkiem mediów jest mówienie prawdy. Tylko że są takie media jak telewizja w Polsce dwadzieścia cztery, które tą prawdę przekażą, i są takie media jak tego kartelu medialnego trzeciej R P, które nigdy o tej prawdzie nie powiedzą, żeby Polacy nie wiedzieli, co się w ich kraju dzieje.
Panie pośle, wystąpienie w Sejmie ministra spraw zagranicznych, wicepremiera Radosława Sikorskiego było taką chyba najlepszą, najlepszym papierkiem lakmusowym tego, jak tej akcji i też zachowania instytucji państwa, jak powiedział, że tylko cudem nie doszło do tragedii.
Tak.
Mariusz Gosek, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję panie pośle za komentarz do bieżących spraw.
Bardzo dziękuję. Dobrego popołudnia Państwu życzę.
A państwa proszę, zachęcam do tego, żeby zostać z telewizją w Polsce dwadzieścia cztery. Za chwilę druga część naszego programu.